Dzień dobry, moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Mamy oficjalny kończący przeciek. Zapraszam serdecznie, dzisiaj go omówimy i czy odcinek będzie dzisiaj? Zobaczymy, zostawcie lajka. Zaczynamy. Słuchajcie, jak wiecie, Boom zrobił coś mega wyjątkowego i wygląda na to, że dzięki temu zabiegowi, który zrobił twórca, określił jakby to, że ten part 3, część trzecia, ostatnia część odcinka 70 będzie mega wyjątkową, mega specjalną dla każdego fana Skibidi Toilet, ponieważ jak pamiętacie, on zrobił te przecieki takie połączone, dużo youtuberów dostało te przecieki, następnie one były połączone w różne tam, na różne części, różne party i one dzięki temu jakiś całość ze sobą wiązały, tak? I my możemy połączyć te przecieki i dzięki temu pokażę wam mniej więcej, co wychodzi. Proszę bardzo, to jest to. Myślę, że to widać doskonale. No i tutaj zastanówmy się, dla kogo to jest koniec, bo jak widzicie, mamy tutaj dość dużo postaci, przede wszystkim tych postaci, które są jakby nie drugoplanowymi, ale w miarę pierwszoplanowymi postaciami z serialu Skibidi Toilet. Mamy Ninja Kamerę, mamy Dark Speakermana, mamy Camera Woman, Speaker Woman, mamy Large'a TV, mamy TV Woman, naukowca, no i sekretnego agenta. Nie bez powodu też te wszystkie postacie, które tu widzicie, są wymienione. Brakuje tutaj tytanów. Dlaczego one zostały wymienione w tym przecieku? Mianowicie to one są we wnętrzu bazy Skibidi Toilet. I wiecie co, ja zaryzykuję pewne twierdzenie, być może jest ono fałszywe, skłaniam się ku teorii, że to jest prawdopodobnie koniec naukowca. Być może jego koniec pociągnie za sobą koniec którejś z tych postaci, którą tu widzicie. Natomiast ja tak wbrew pozorom zaryzykuję takie stwierdzenie, że to te wszystkie postacie, które tu widzicie, będą ofiarami tego końca. To będzie koniec dla tych postaci, które tu widzicie. Dlaczego tak uważam? Wydaje mi się, że w końcowej fazie ta baza Skibidi Toilet będzie miała autodestrukcję i po prostu zostanie totalnie zniszczona z tymi bohaterami, którzy przebywają w środku. Być może sekretny agent się uratuje, ponieważ czy może TV Mani nawet, bo będą mieli opcję teleportacji. Natomiast ja już kiedyś wam mówiłem, jak zaczęliśmy dopiero pojawiać się jakby całe laboratorium już w momencie, gdzie była walka tytanów z tytanem naukowcem, To już wtedy mówiłem, że być może ta baza Skibidi Toilet zostanie po prostu wysadzona od zewnątrz, po prostu będzie autodestrukcja, więc być może tu dostaniemy również coś na ten deseń. Natomiast bardziej prawdopodobne, o wiele bardziej prawdopodobne jest to, że ci naukowcy, że to raczej naukowiec będzie i to na koniec naukowca zazwyczaj będziemy mieli na odcinku w tym parcie trzecim. To jest odcinek, który jest stworzony najdłużej, mamy największą przerwę między odcinkami. Podobno jest dlatego ta przerwa, ponieważ jakieś były problemy techniczne, ale też można brać pod uwagę, że to jest naprawdę odcinek, który będzie jakby takim podsumowaniem tego wszystkiego, co się dzieje. Też myślę, że to dlatego Boom stworzył tak dużo tych przecieków, które rozdał różnym youtuberom, żeby po prostu podkreślić ten finał, istotę tego końca tego odcinka i być może początku czegoś nowego. Nie obstawiam, że to będzie koniec serii Skibidi Toilet, ale być może dojdzie do jakichś takich dość drastycznych zmian w całej serii. Zobaczymy, czy tak będzie. Myślę, że ten odcinek, no słuchajcie, ja już spodziewałem się odcinka w niedzielę. Nie było go. Mam nadzieję, że ten odcinek wleci dzisiaj. Prawdopodobnie, jeżeli będzie to dzisiaj odcinek, to będzie w godzinach między 8 a 23. Jestem przekonany, że w tych godzinach prawdopodobnie 20 a 23 dostaniemy odcinek, a jeżeli nie, to jeszcze może być nad ranem we wtorek, tak? Bo pamiętam, że 6, 5 rano chyba wtedy wrzucał odcinek. No to już tylko Boom wie. Pewnie godzinę wcześniej, jak wyjdzie odcinek, będziemy oczywiście wiedzieć. Ja jeszcze sobie oczywiście zerknę na Discorda, tak żebyśmy sprawdzili, czy Boom coś jeszcze powiedział nowego. Nie, nie ma nic, żadnych nowych przecieków. No, jak widzicie, zapowiada się naprawdę wielka uczta dla koneserów, dla fanów Skibidi Toilet. Przejdźmy sobie oczywiście do waszych komentarzy i teorii. Teraz już widzicie, dzięki temu, że ja jakby pokazuję komentarze z tego odcinka, wtedy więcej mogę odpowiedzieć. Supercrafter to jest ze Skibidi Toilet Multiverse, jest odcinek jak coś. To znaczy ja już nagrałem odcinek. Wczoraj wrzuciliśmy moją reakcję. Całkiem super odcinek z Asasynem. W ósmym odcinku jest pokój o pierwszego Skibidi Toilet. Może być Skibidi Toilet Part 3 nowy pokój, ale tam są toalety pierwszego. Ale ta sama toaleta tego pierwszego. No, Wiecie co, no może tak być, że zobaczymy, taki easter egg będzie, że po prostu będziemy widzieć ten pierwszy pokój z tego shorta, tak? Pierwszego shorta, którego mogliśmy już wcześniej zobaczyć, te pierwsze shorciki, tych shortów było dużo, no ale tak jak mówię, możliwe, że to od tego się wszystko zaczęło, tak? Od tego pokoju tutaj. Od tego tak naprawdę się wszyściutko zaczęło, cała ta seria Skibidi Toilet. Być może tak będzie. To z Doom Studio zdjęcie. Tak, no ja tutaj łączyłem, moi drodzy, ja łączyłem jakby dwa newsy. Brod, nie widzieliśmy tylko Ninja TV Mana, co to może oznaczać? To znaczy już w tym finalnym przecieku mamy Ninja, nie? Jest, aha, Ninja TV Mana, okej. No tak, nie ma, chodzi ci pewnie, Sigma, o to, że nie ma postaci specjalnej TV Man, no ale mamy Large'a niby, no to moim zdaniem ten wiedział, kto jest zdrajcą, lajkujcie, żeby wiedział. Ale kto? Bo tak piszecie czasem, że ja tego nie rozumiem. Z wszystkich leaków wychodzi tekst This is the end for someone. Nie wiem jak wy, ale ja myślę, że DaFuq Boom chciał nam powiedzieć, że to jest koniec danej rasy lub koniec Skibidi Toilet. No, wątpię, żeby Boom jakby Skibidi Toilet, słuchajcie, totalnie zakończył, bo wiecie, to jest kura znosząca złote jaja dla niego i raczej by był to strzał w kolano, jakby sobie teraz zakończył serię. Brod, muszę ci coś powiedzieć na teorię part 3. Teoria Brod TV Woman może pokonać Lage Big TV Mana, albo że Boom zrobi odcinek, gdzie Tytani będą walczyć z G-Manem, albo poszukamy tam, gdzie POW był part 2. Ej, on wejdzie do naukowca lub G-Mana. To tu wiele wskazuje na to, że tak naprawdę to part 3 będzie związany z tym, co się dzieje na zewnątrz. Więc i tak widzimy parę rzeczy, tak? Każdy z tych... Mamy trzy drużyny, które są w zupełnie innych miejscach, więc to jest ciekawe, nie? No zobaczymy, czy oni się wszyscy spotkają w jednym miejscu. Jak myślicie? Jestem ciekaw, czy też... Myślę, że naukowiec się pojawi, znaczy agent pojawi się też w parcie trzecim. I ten part 3 będzie w miarę długim odcinkiem, no sporo na niego czekamy. Oby tak było.